Cześć!
Cześć!
Cześć, to Jula.
Zuza,
Ania.
Andrzej?
czyli razem Obieżyświaty
Obieżyświaty
Obieżyświaty cztery
cztery kropka com.
cztery kropka com.
kropka com.
Zapraszamy do oglądania.
Mamy kolegę, który przyszedł po polowaniu, niestety nieudanym najwidoczniej, bo tutaj jest taka sytuacja. Kolejne bezdomne zwierzę na trasie, które sobie nie, nie potrafi poradzić samo. Wiesz, on je jajka?
Hejka moi drodzy! Dzisiaj obudziliśmy się w Sarajewie, w stolicy Bośni i Hercegowiny, którą od kilku dni już, już eksplorujemy tutaj. Wcześniej byliśmy w Serbii około tydzień, teraz już jakiś trzeci, czwarty dzień jesteśmy w, Ser- w Bośni i będziemy tutaj jeszcze kolejne dwa dni. Potem co prawda wracamy do domu, ale, ale ja o Bośni będę gadać dużo, więc wiecie. Ale Bośnia jest świetnym krajem, o czym mogliście przekonać się w poprzednich vlogach. Jeśli nie oglądacie, to koniecznie zajrzyjcie. I e, możecie też się dowiedzieć w tym vlogu i w kolejnych vlogach, bo jeszcze będą kolejne z Bośni. E, także, także można tak powiedzieć, że zapraszam do oglądania.
We've been living in sin so long, all the feels are gone. Fella stopped me on the street last night, said everything's alright. Roller coaster, make it through the day upright. It seems your meal ticket is gone, but life goes on. I could never imagine something better. Yeah, right. Now you're cooking on high heat in the middle of the street. Roller coaster, take me to a better time. Let's go. All sing your high line with the roller coaster of life. Yeah. It's time to all choose your timeline on the roller coaster of life. Oh, you seem to easily forget how to place your bet. When everyday life gets you down, you gotta steal the crown. Got to own it. Don't bitch and moan about it, please. God forbid you scrape your knees, and it's nothing to sneeze at. Oh, I told you over and
W ogóle ja nie powiedziałam, w jakim my miejscu jesteśmy, ponieważ ten tor, którym szliśmy, może część z was poznała, był to tor bobslejowy, e, który był używany w trakcie zimowych Igrzysk Olimpijskich w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku. E, w, ty-, w tych samych igrzyskach, w których były używane skocznie czy hotel olimpijski, e, przy którym byliśmy wczoraj w poprzednim vlogu, także <laughs> zachęcam. Ale mm, teraz, y, weszliśmy do takiego obserwatorium astronomicznego, w zasadzie jego ruin. E, no i właśnie zaraz wracamy na ten tor bobslejowy, będziemy nim wracać. W ogóle tutaj też, y, tutaj też jeździ kolejka gondolowa, natomiast my z parkingu weszliśmy pieszo, e, pieszo do górnej stacji kolejki, żeby móc potem zejść, e, całym torem, tak, tym bobslejowym.
Down the rabbit hole of life. And now it's about to leave. Oh, roller coaster.
Słuchajcie, jesteśmy koło Białej Twierdzy, a raczej prawie byliśmy, bo ograniczył nas wjazd przez bramy, który miał niecałe trzy metry. Więc teraz ja idę, tata cofa, no i zobaczymy, gdzie nawrócimy i co z tego wyjdzie. Ale na razie Sarajewo nas e, wita z wąskimi uliczkami zaparkowanymi byle jak, więc zobaczymy. Wejście będzie w lewo.
I don't wanna tie you up now. I don't wanna do the thing. I don't wanna have you, baby. I just wanna have a fling. I wanna go down, stay, kissing your feet, and you make me crazy. Yeah. Tell me what you wanna do. Give me.
Uwaga, teraz podziwiamy pociąg. Przejechaliśmy właśnie przez przejazd, patrzcie.
Teraz jesteśmy w miejscowości Visoko. Przed chwilą mieliśmy przygodę z pociągiem, e, z którego pan do nas machał, robił zdjęcia i przy którym w ogóle nie zamknął się przejazd, że my jak wjechaliśmy na przejazd, to dosłownie widać było kolej, e, która już jedzie. E, na szczęście jechała powolutku, ale zobaczcie, tutaj jest miejscowość Visoko.
I tu jest takie charakterystyczne wzgórze. To wzgórze ma kształt piramidy. Pewnie też to widzicie, zaraz pokażę jeszcze raz. I w ogóle ona jest nazywana Górą Słońca. To jest właśnie wzgórze, yy, taka piramida wysoko. I to jest yy, wierzono, że jest to największa starożytna piramida na świecie. Zobaczcie. Taka no, no piramida jest. <laughs> Więc jest ciekawe miejsce, ciekawe.
To fajnie.
Dosłownie przed chwilą był, z... normalnie tu wjechaliśmy, a teraz nam ktoś tu postawił barierkę i jest zakaz wjazdu.
Z tego samochodu co jechał. To ja może jakaś inna.
I nie wiem, o co chodzi.
A z
Give it to me right. Give me everything that you got to give. Baby, show me the light. Wanna go down, stairs, kissing your feet and you make me crazy.
Patrzcie na tego psa. On szaleje za butelką, rozumiecie?
Po, poczekaj, Zuzka. On dosłownie przyszedł, siedzieliśmy sobie tu pod wiatą, przyszedł do nas z tą butelką w buzi i tak sobie myślimy, o fajnie, ktoś wyszkolił psa, żeby śmieci sprzątał. Otóż nic innego.
Rozumiecie, że on... I my nawet widzieliśmy, jak on tutaj, jak państwo obok byli, to tak samo przyniósł butelkę. Dosłownie on szaleje za tą butelką, bo on chce, żeby mu tą dosłownie butelkę rzucać. I on ją tak przynosi za każdym razem. I on, on nie chce patyka, on nie chce takich rzeczy. On chce tylko butelkę. Tylko butelkę.
No i my wyrzuciliśmy ją do worka i on z tego worka ją wygrzebał, więc trzeba ten worek dobrze schować, żeby się po prostu tą butelką nie bawił.
Autentycznie wyrzuciłam tamtą butelkę i schowałam worek. I on teraz biega szukać kolejnej. Okej, może go złapałam w pozycji. <laughs> Ale on dosłownie pobiegł szukać kolejnej. On szuka jakiejś kolejnej butelki. To jest... Ja nie wiem, kto go tak nauczył. Okej, przed chwilą przyszedł z drugą butelką, ale tą już rozwalił, jak wypuszczał z buzi, więc tą też wyrzuciłam. Ale zobaczcie, wreszcie znalazł sobie normalną zabawkę. Znalazł sobie drewno. Niemożliwe. Ale dosłownie pies sprząta planetę, zbiera szklane butelki.
A więc na TikToku i w ogóle na Instagramie zaczęły wyskakiwać nam takie rolki, gdzie pojawiał się słynny napój C D Vita. Właśnie z takimi butelkami, które mają taki duży korek. No i zaczęłyśmy się zastanawiać, co to znaczy. I dzisiaj właśnie byliśmy w sklepie i widziałyśmy dokładnie takie butelki i uznałyśmy, że kupimy i przetestujemy, co to jest, bo to ma trochę takie nietypowe zastosowanie.
Że korek odkręcamy, klikamy jak w przycisk i z tego korka dozuje się jakiś proszek do tutaj, do cieczy, do tutaj tego płynu, bo to w sumie woda nie jest.
I też są w takiej postaci, ale są też w takiej postaci.
Tak, są też takie saszetki. My akurat kupiłyśmy na spróbowanie takie w sumie jednorazowe do szklanki, do kubka. Są też takie większe, no ale nie wiedziałyśmy jak z tymi smakami i chciałyśmy przetestować, jak to wygląda. No i teraz będziemy e, otwierać to. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Mamy tylko jedną butelkę, więc jak nam nie wyjdzie, no to... to nie wyjdzie. To co? Odkręcasz?
E, jak?
Trzeba to złapać i, i
Patrz, masz instrukcję. Najpierw odrywasz kółeczko, a potem klikasz.
dookoła, potem push.
Tu push?
No.
Tak, tylko jak będziesz klikać, to nie zasłaniaj ręką.
Śmiało.
Dobra, to nie odrywaj.
Ups.
Dobra.
Dobra.
Uwaga, mamy koreczek, mamy tak tutaj odkręcone.
I teraz push.
No. Mocno musisz. Wow! <laughs> Nalało się. Wszystko? Weź jeszcze raz kliknij.
Wszystko.
I teraz bełtnąć.
Chyba teraz trzeba jakoś...
No i test my smaku robimy. Weź jakoś to odkręć. O kurde.
To skasowane?
Jak strzeli.
<laughs>
No.
Okej.
Oj. Chyba tak, no. O, pokażemy. Tu w środku była takie, było takie sreberko. Nagrywa się. Tu było takie sreberko. No i testuj. Mm. Wzięłyśmy jakiś podobno najlepszy smak mango ananas. Zobaczymy.
Całkiem? Trochę jakby wapno piła.
No tata, teraz twoja kolej, uwaga.
No taki wibowit trochę.
Takie wapno, coś takiego.
Tak, bo tu w ogóle są jakieś różne witaminki. No proszę bardzo, na opakowaniu jest napisane. Więc to ciekawe w sumie, że to takie ma być niby zdrowe, niezdrowe. No i będziemy zaraz testować te saszetki.
Teraz testujemy tą drugą część.
Tak, przygotowałam dwa kubeczki specjalnie, żeby kolorem były podobne. Oj, poczekaj, może jeszcze raz wymienimy. Bo kubeczek jakiś chyba niedomyty był lekko. Dobra, będą dwa różne. Mamy dwa kubki i teraz będziemy testować. Tutaj będzie żółty, albo na odwrót może, o tak, będzie bardziej kolorystycznie pasować. No i ma być niby dwieście pięćdziesiąt mililitrów wody. Kupiliśmy wodę. Ile mniej więcej? Z tyle? Tyle czy więcej?
Mhm.
Więc.
Tyle?
No, no pewno, bo to jest... To nie ma dwieście pięćdziesiąt nawet.
Dobra. Mamy kubeczki. No i dobra, schowam sobie nożyczki, żeby ładnie tutaj. No to najpierw testujemy ten, no na obrazku jest, że z pomarańczą. Rozcinamy.
O, tu takie mamy jakby granulki w środku. O, proszę bardzo, pomarańczowe. No i sypiemy. O, buzuje trochę w środku, dobra. Teraz cytrynka. Zobaczymy. No też taką, tak kwaskowato nawet pachnie. O. Hmm. No teraz się buzują. Weźmiemy łyżeczki. No i pomieszamy tu najpierw jedno może. O, pyk. No i drugie. No, jak widzicie, kolory są jakie są. No i zaraz będziemy testować, co to wyszło. To co, kto pierwszy testuje? Tata? Oj. Dobra. Cytrynka. O, jaki cukierek. Nie? Ja taki cukiereczek. Taki słodziutkie.
No, pomarańczowy.
No dawaj, Zuzka, teraz twoja kolej. Proszę bardzo, wybierz sobie.
Okej, to jest pomarańcza.
A to co to było?
Cytrynka.
No, pomarańcze takie do tego bardzo podobne. A cytryna? Cytryna lepsza.
Lepsza cytryna.
Cytryna znacznie słodsza i lepsza, tak. Bo to, to trochę jak takie wapno, takie z lekami się kojarzy, a cytrynka znacznie lepsza.
No, także przetestowaliśmy łącznie trzy smaki. Cytryna, pomarańcza i tutaj mamy ananas z mango w formie butelki. No i takie mieszane chyba trochę uczucia, nie? Tak w sumie spoko, ale jaka jest tego idea, to nie wiemy. Chyba taki witaminowy napój, trochę gazowany, nie?
Ale warto spróbować.
Warto spróbować, ludzie się tym zachwycają. Czy my się będziemy zachwycać?
Nie wiem.
Zobaczymy.
Już się pobawiliśmy z pieskiem, już się ogarnęliśmy, już posty wszędzie wróciliśmy. No i teraz taki typowy wieczór, to znaczy akurat jedna osoba się myje, ja tutaj montuję, tutaj jest odpoczynek. No i co? No i zaraz zabieramy się do spania, także dzięki za oglądanie i do następnego odcinka.